W końcu dotarła do nas wiosna, a razem z nią pola kwiatów od naszej księgarni. Ta gra to taki kafelkowy Tetris. Będziemy tutaj starali się z kafelków różnych kształtów i różnych wielkości ułożyć pola kwiatów. Kwiaty mają różne kolory i będziemy starali się ułożyć je w taki sposób, aby każda z naszych rabatek miała jak największą ilość danego koloru. Przy czym to, co ważne, to ten kolor będzie liczony tylko raz jako punktowany, więc też musimy uważać, co się tam dzieje i gdzie inwestujemy nasze pszczoły. Pszczoły to jest waluta w tej grze. I oprócz tego, że będziemy punktowali za ilość pól z kwiatami danego koloru, to będziemy je mnożyli właśnie razy pszczoły, które usiadły na naszych rabatkach. Nic bardziej mylnego, że jest to proste, ponieważ będziemy mieć bardzo ograniczony zasób tej pszczelej waluty. Będziemy mogli je zdobyć na koniec tury, a jeżeli w trakcie tury nam się skończą, nie będziemy ich mądrze inwestować i rozdzielać, to możemy je zdobyć tylko raz, o ile ktoś ich nam nie zgarnie sprzed nosa z pozostałych graczy, lub będziemy musieli czekać, aż gracze będą tymi pszczołami płacić, żebyśmy my mogli je zdobyć. Gra wydaje się prosta, ale zdobycie punktów wcale nie jest aż tak łatwe. Jednocześnie jest spokojna, obrazki są bardzo delikatne, bardzo spójne, więc nic innego niż tylko usiąść i wypróbować.